Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, przychodzę dzisiaj z, z takim pseudo-vlogo pogadanką, a mianowicie chcę Wam troszeczkę wyjaśnić pewnych rzeczy i coś pokazać. Jeżeli chodzi o wyjaśnienia, może właśnie, czekajcie, po kolei. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, zapraszam Was do oglądania i będzie mi oczywiście bardzo miło, jak zostawicie komentarz, zasubskrybujecie kanał, jeżeli jeszcze tego nie czynicie oraz, oraz co? Oraz dacie kciuka do góry. Też od razu autoreklama, zapraszam Was bardzo mocno na moje shortsy. One nadal są w dużej mierze kulinarne, żeby nie powiedzieć w stu procentach, więc wpadajcie koniecznie, bo tam bardzo fajne przepisy wlatują. No a teraz po kolei. Em, troszeczkę znowu <laughs> się coś rozjechało, no po prostu peszek orzeszek, no co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ja naprawdę nie mam na to wpływu. Albo mam wpływ, ale gdzieś się blokuje, a mianowicie e, po pierwsze, nie wiem, dopadła mnie albo alergia, albo przeziębienie, już nie wiem co, ale to to już pal sześć, bo wiecie w ogóle jak to jest. Jakby ty wrzucasz filmy raz na jakiś czas i jakby w twoim życiu dzieje się mnóstwo innych rzeczy, ale żeby ludzie zobaczyli, co się dzieje w twoim życiu, to mogą jedynie obejrzeć twój film. I potem wychodzi tak, że mimo tego, że na co dzień jakby skaczesz niczym mały kangurek, ale akurat nagrywasz film wtedy, kiedy coś nie idzie, to potem okazuje się, że jesteś yy, yy, wiecznie negatywna, a zupełnie nie o to chodzi. Sytuacja wygląda w ten sposób, że jutro mam pierwszy raz w życiu yy, zabieg pod narkozą i powiem Wam, że to jest dla mnie mega, mega stresujące. I nawet nie chodzi o sam zabieg, o efekt tego zabiegu. Na to stres jeszcze przyjdzie. Ale na sam fakt tej narkozy nigdy w życiu nie miałam nic zrobionego pod narkozą, nigdy w życiu nie miałam takiej sytuacji i, i nie ukrywam, że to mnie mega, mega stresuje. A właśnie jakby tego wszystkiego było mało, to albo dopadła mnie alergia, ja jako dziecko byłam ogromną alergiczką, jeżeli mówimy o pyłkach i tym podobnych, albo właśnie się, nie wiem, przeziębiłam, zaraziłam, obojętne. I, i jeszcze mam zatkane zatoki. I miałam dzisiaj ambitne plany nagrywania, wiecie, testu. E, testu tak, żeby było fajnie, ale niestety no nie da rady, bo ja cały czas smarczę nosek. Po prostu wszystko w zatokach siedzi i jak się ruszy, to, to już tak nie ma, zmiłuj. Także, także tak to, słuchajcie, wygląda. Też w przyszłym tygodniu będę miała e, kolejne jakby takie, że tak powiem, reperkusje wynikające z tego zabiegu, więc na troszeczkę zostawiam temat testów, natomiast ja do niego powrócę. No ostatnio tak to się niestety wszystko układa, więc moja ogromna prośba do Was, wielkie love, żebyście zostali i żebyście poczekali na te filmy, bo one będą. One będą, ja obiecuję, że one będą, tylko no po prostu to jest peszek, orzeszek.
I żeby było, żeby nie było tak, że jestem, wiecie, leniwa buła, to wczoraj na przykład nagrałam film. Nagrałam film, chciałam z niego zlepić jakiegoś fajnego vloga, gadałam do tego aparatu, gadałam, gadałam, gadałam i co? I nie włączyłam mikrofonu. Więc... <laughs> A potem jeszcze coś mi się przestawiło w aparacie. Słuchajcie, no to po prostu jest jakaś komedia. Słuchajcie, ale najpierw się jakby rozliczmy z tego, bo generalnie ja chcę jakby się rozliczać z mm, różnych zobowiązań, choć to nie jest do końca zobowiązanie, ale i tak chcę być taka jakby w porządku. Um, a mianowicie, pewnie pamiętacie, że jakiś czas temu pokazywałam Wam taki zarąbisty pionowy odkurzacz za jedyne cztery stówy. Zresztą wiem, że wiele z Was go kupiło, bo dostałam taką informację zwrotną, bo na niego oczywiście był jakiś tam rabat. I to jest odkurzacz, który ma to zielone światełko. I to zielone światełko w stosunku do białego światełka to jest prawdziwy game changer. E, słuchajcie, to co to zielone światełko pokazuje, nie wiem, czy każdy jest gotów psychicznie na to, żeby to zobaczyć. Jaki potrafi być kurz w domu. Boże, mimo tego, że się sprząta regularnie to mieszkanie, to to naprawdę... No ale największym bajerem tamtego odkurzacza było to, że on był lekki, tani i wygodny. I miał regulowaną tą teleskopową, tą główną rurę. I teraz słuchajcie, ta sama firma wysłała mi jakby lepszy model. Co znaczy lepszy model? To znaczy model droższy, ale model już taki bardziej zaawansowany technologicznie, który dodatkowo, prócz tego, że jest to oczywiście odkurzacz pionowy, do którego jest zbierany kurz, ma taką ogromną matkę. Ja Wam zaraz będę to wszystko pokazywać, tylko po prostu nagram sobie osobno, wiecie, przebitki. Ma taką ogromną matkę i do tej ogromnej matki jakby się opróżnia, znaczy bez jakby, opróżnia się worek na kurz, co powoduje, że ten odkurzacz jest bardzo polecany dla różnego rodzaju alergików. Jego cena nie jest jakaś zawrotna, oczywiście ja mam znowu rabat, bo to dalej wychodzi nieporównywalnie taniej jak, jak choćby ten Jimmy, który, mia- który miałam wcześniej. No i powiem Wam, że testowaliśmy ten odkurzacz i jaka jeszcze jest różnica? Różnica jest taka, że on jest mocniejszy. To znaczy na więcej Wam wystarcza ta bateria, no minus jest taki, że to tak jak mówię, to już jest mebel, nie? Już go nie wpierniczysz sobie od tak do szafy czy do, nie wiem, zakamarek, tylko no już musisz mieć miejsce, żeby móc go postawić. I na pewno mnie zapytacie, bo takie pytania się pojawiają i ja się zupełnie nie dziwię. Co z tymi workami na kurz? Bo w zestawie dostajemy jeden worek na kurz plus jeden dodatkowy. No ale jeżeli to ma się regularnie oprażniać, opróżniać, no to gdzieś trzeba dalej te worki na kurz kupować. No i pytanie, ile one kosztują i jak to wygląda. No więc osiem worków na kurz Kosztuje sto trzydzieści złotych, tam bez złotówki. Natomiast opróżniamy je maksymalnie co sześć miesięcy lub jeżeli one się no, nam zapełnią. Więc e, pewnie teraz widzicie prezentację tego odkurzacza, nie wiem jak ja to tam rozegrałam. Tak wygląda ten poprzedni odkurzacz, ten, ten JIGOO, który Wam już pokazywałam. I on, jak widzicie, jest leciutki i tutaj ma tą teleskopową rurę, czyli możemy go sobie skracać i rozszerzać. Leciusieńki, zielone światełko, do niego mamy tylko i wyłącznie kabelek do ładowania, albo wyjmujemy baterię, albo go po prostu podłączamy sobie do kabelka. Tak? Tak. I odkurzacz numer dwa wygląda tak, czyli mamy całą taką matkę, którą sobie wstawiamy. Tutaj oczywiście on też jest ładowany na kabelku, podpinamy sobie kabelek i wyjmujemy sobie odkurzacz i on generalnie wygląda w ten sposób, zaraz do niego wrócimy. Natomiast to, co nam, słuchajcie, zostaje, to jest, tutaj mamy na dole, tu mamy na dole końcówki do niego, opa, czyli możemy je sobie tak elegancko trzymać. To jest samo w sobie trochę ciężkie, a w środku, nie wiem, czy to widać, w tej czarnej dziurze jest właśnie ten worek na kurz. Czyli ten odkurzacz się dodatkowo nam oczyszcza i dlatego on ma być taki dobry dla alergików. E, więc jest to trochę bardziej skomplikowane urządzenie i jest to mm, no, z jednej strony wygodniejsze, z drugiej strony kwestia indywidualna. Jeżeli chodzi o sam odkurzacz, to on, czekajcie, czy on jest cięższy? Hm. Czekajcie. Tak go szczerze mówiąc jeszcze ich tak nie porównywałam. Nie. Nie wydaje mi się, żeby on był cięższy. Nie. Myślę, myślę, że one mają podobną wagę. Natomiast tutaj, jak widzicie, on ma właśnie tą inną technologię i dlatego on to na bieżąco opróżnia. Specjalnie nagrywam z dźwiękiem, żebyście zobaczyli, jaki jest hałas. I uwaga! To jest maksymalny hałas! Żeby on opróżnił ten pojemnik na kurz, to on musi być podłączony do prądu. To już też żeśmy obczaili, zaraz wam to spróbuję pokazać. A teraz macie hałas tego. Uwaga. Minimum. Moim zdaniem te hałasy są bardzo porównywalne. A teraz pójdę po kabelek i pokażę Wam, jak on opróżnia kurz. Odkurzamy. Mamy podłączoną matkę. Odkładamy.
I odkurzacz opróżnił kosz do worka kurzowego. E? Bajer? Ale powiem Wam, który jest lepszy? Bardzo trudno mi na to pytanie, szczerze, bardzo mi trudno na nie odpowiedzieć. Ten za czterysta złotych to jest dla mnie taka troszeczkę elektryczna e, turbo szczotka. Czyli jest właśnie leciutki, bierzesz go po prostu pod pachę, lecisz, robisz szuru, buru i po sprawie. To jest taki odkurzacz, jak coś Ci się wysypie, chcesz tylko coś przelecieć przed przyjściem, nie wiem, gości na przykład i robisz myku myku. Ten droższy, za ten tysiąc tam z groszami, jest zdecydowanie taki już prawilny, czyli jest taki bardziej mm, do odkurzania większych przestrzeni. No ale też automatycznie więcej kosztuje. No i musimy mieć miejsce na przechowywanie tej matki. Jeżeli chodzi o ich działanie, bo ten droższy też ma to zielone światełko, to powiem Wam, że wydaje mi się, bo ten droższy ma więcej trybów, że ten droższy no jest, no jest lepszy. Tylko właśnie pytanie, jakby co znaczy lepszy i jakby czego dokładnie oczekujemy po odkurzaczu. Oczywiście mam ponownie dla Was rabat, więc tutaj Wam teraz go wstawiam, znaczy w opisie jest ten rabat, w opisie jest link, prezentacja odkurzacza albo zobaczyliście, albo zobaczycie za sekundę, ale muszę Wam zdradzić, że to nie koniec odkurzaczy. Ja się zamieniam. A, i to nie jest jak coś żadna współpraca płatna, to nie jest reklama. Ja dostałam ten odkurzacz po prostu do testów. No i zapytali mnie, czy będę chciała opublikować wyniki tych testów, czy będę chciała się podzielić. Powiedziałam, że tak, że jak najbardziej będę chciała się podzielić na początku czerwca. I dlatego właśnie powiedziałam, że chcę się trochę jakby rozliczyć z pewnego rodzaju zobowiązań. No i skoro obiecałam coś, to dlaczego mam tego nie zrobić? Nikt ode mnie nie oczekuje, że ani będę chwalić, ani będę ganić, ani co będę mówić. No ale jak się powiedziało A, to należałoby przez ludzką przyzwoitość powiedzieć też B. Ale słuchajcie, e, to nie koniec odkurzaczy, ponieważ <laughs> mam jeszcze jeden odkurzacz, ale już z innej firmy, zupełnie innej firmy, z polskiej firmy. A i do tego, jak coś do tych odkurzaczy JIGOO, jest normalnie instrukcja po polsku. Natomiast mam jeszcze jeden odkurzacz, którego jeszcze, szczerze przyznaję się bez bicia, nie testowałam. On będzie po drodze jakby w tych cenach, czyli będzie między czterysta a tysiakiem. Ale to tutaj sobie wymyśliłam, że nagram taki osobny test, test. Ale to będzie pod koniec miesiąca, więc jeszcze sporo czasu. Natomiast jak jesteśmy jeszcze przy, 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 przy życiu aktualnym, to skoro już e, mówiłam o różnych e, kwestiach związanych lekko lub mniej e, lekko z polityką, no to co? Jesteśmy w Nowej Polsce pod znaczeniem, pod takim znaczeniem, że mamy nowego prezydenta. I powiem Wam szczerze, że nie, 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 to nie będzie o polityce, wbrew pozorom, znowu.
Każdy, kto oglądał, a podejrzewam, że każdy gdzieś się na to natknął, na ten taki, jak to się mówi, no nie wiec wyborczy, tylko na, no teraz mi brakuje słowa, no to takie miejsce, gdzie oni stali, w sensie kandydaci Trzaskowski i Nawrocki stali i czekali na ogłoszenie wyników. I potem chyba jeszcze to było z ogłoszenia już tych wyników? Nie, czy to było w trakcie tej przemowy? Obojętne. Stała tam ta córeczka Nawrockiego. I powiem Wam, że to, co ludzie wypisują na temat tego dziecka, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. I teraz najpierw cały internet był zalany, głosuj na tego, głosuj na tamtego. Teraz cały internet jest zalewany, żeby nie hejtować dziecka, bo co dziecko jest w Bogu winne i jak można wypisywać takie rzeczy? A ludzie wypisują obleśne rzeczy. Ja mam zawsze, szczerze mówiąc, trochę z tym problem, bo choć nie jestem zwolenniczką, że jak się pchasz do przestrzeni publicznej, to musisz się liczyć z hejtem, ale mam zawsze trochę taki problem z robieniem generalnie z dzieci takich trochę maskotek. Nie lubię tego, nie jestem tego fanką, dalej uważam, że to absolutnie nie usprawiedliwia negatywnych komentarzy, ale o ile ja na temat sharentingu wypowiadam się w taki sposób, że mi nie przeszkadza pokazywanie tak po prostu dzieci, czy mówienie o dzieciach, o tyle właśnie nie lubię robienia z dzieci, no mówię, po prostu w jakimś stopniu małpeczek. I to się nawet nie tyczy tej, tej córeczki, bo ona była po prostu przekochana, przesłodka i, i dziecku się nudziło i, i miała swoje pięć minut. Te, też jestem tylko człowiekiem i też sobie pomyślałam, że może można było ją trochę inaczej wystylizować, a nie, a nie w ten sposób, ale w życiu bym tego nigdy nikomu nie napisała. Zresztą akurat taki komentarz to byłby najmniej negatywny w stosunku do tych, co wypisywali na temat tego e, Bogu winnego dziecka. Ale powiem Wam, już jakiś czas temu e, o tym wspominałam, że są takie kanały na YouTube, e, czy, czy takie profile w ogóle w internecie, ludzi, którzy nagrywali przed pojawieniem się dzieciątka i kiedy to dzieciątko się pojawia, to zamiast po prostu to dzieciątko jakby ulokować w tych filmach, mówiąc brutalnie, czyli zrobić lokowanie, to nie powiem produktu, <laughs> ale no ale e, to po prostu jakby robią taką najgorszą rzecz, mam wrażenie, z lat, nie wiem, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, czyli jakby szturchają dziecko, stań, powiedz wierszyk. Strasznie nie lubię takiego, jakby to powiedzieć ładnie, żeby być też do-, dobrze zrozumianą, jakby takiego obnoszenia się. I to nawet nie chodzi, mówię, ja nie mam nic do pokazywania wizerunku dzieci w internecie. Natomiast uważam, że są pewne zasady. Między innymi nie pokazuje się dziecka w sytuacjach dla niego krępujących lub w sytuacjach dla niego trudnych emocjonalnie. Mnóstwo ludzi to robi.
Nie robi się właśnie z dziecka takiej małpeczki. Czyli stań, opowiedz nam wierszyk. Ja rozumiem, że rodzice są dumni i to jest cudowne. Tylko po co to wrzucać do internetu? Można to sobie nagrać dla siebie, tak? Kiedyś się po prostu nagrywało filmy na kasety V H S i tylko rodzina je oglądała, a nie setki tysięcy ludzi. Nie lubię też takiego nagrywania sztucznego kontentu, czyli pitu-pitu, wiecie, nagle leżę sobie z dzieciątkiem w łóżeczku, czytamy książeczkę, dziwnym kuźwa trafem, tam jest właśnie włączony aparat, nie? Ach, mam taki, taki wewnętrzny mm, problem, szczerze mówiąc, z tego rodzaju rzeczami. W ogóle coś mam jeszcze miałam opowiedzieć i, i myślałam o tym i wczoraj na pewno o tym mówiłam w tym filmie, który się nie ukazał, bo był bez dźwięku, ale przysięgam, że przez to, że się czuję jak się czuję, <laughs> to nie pamiętam. E, mam też nagrany, słuchajcie, fajny fragment z prezentami dla maleństwa, które się pojawiło e, u naszych przyjaciół, w naszym kręgu, że tak powiem. No ale przez to, że najpierw mój mąż był chory, teraz mi nie wiadomo co jest, prócz te właśnie narkozy i, i tym podobne, to ciągle nam się przedłuża zobaczenie tego maleństwa. Natomiast fragment mam nagrany i tylko czekam, jak się z nim spotkamy. Jak się z nim spotkamy, to opublikuję, co mu kupiłam. Kupiliśmy, kupiliśmy, bo naprawdę, no jestem, nie ukrywam, z siebie dumna. Robiłam też kolejną porcję wyprawki dla młodej mamy. O, właśnie to między innymi, słuchajcie, nagrywałam. To między innymi nagrywałam e, bez, właśnie bez dźwięku, bo robiłam tą wyprawkę jakby dwukrotnie już. Wczoraj między innymi robiłam taką przepyszną sałatkę z tuńczykiem. Właśnie zostawiłam sobie jej trochę, muszę ją jakoś wyjąć ładnie plus minus na talerzyk i zrobić zdjęcia, bo chcę wrzucić też ten przepis. To jest, wiecie, jeden z tych takich banałów, że niby to sałatka z tuńczykiem to jakby nic nadzwyczajnego. No sałatka z tuńczykiem jak sałatka z tuńczykiem. Ja w ogóle pamiętam, że sałatką z tuńczykiem zajadałam się u jednego mojego przyjaciela, a słuchajcie, aktualnie on mnie pyta, z jakiego, jaki jest dokładnie przepis na tą sałatkę, bo ona jest taka pyszna. Faktycznie jest dobra. Nie wiem, czy jest wyjątkowa. Dla mnie to taki trochę banalik, ale skoro wszyscy tak się nią zajadają, właśnie z młodą mamą na czele, no to postanowiłam, że to nagram, czemu by nie. Także, mm, także obserwujcie te shortsy, jeżeli jesteście ciekawi treści kulinarnych. Pod te same treści wrzucam na TikToka, ale tam nie robię tych hashtagów, potem to się nie wyświetla. Ten TikTok, powiem wam, to jest specyficzne miejsce, bo na przykład wrzuciłam gołąbki bez, przepraszam, bez zawijania i mają trzysta wyświetleń na TikToku. A wiecie, a zdjęcie spoko, nie? W sensie ta okładka. A na przykład wrzucasz e, jakieś tam Czy będzie kolejna drama, jak smakują nowe serki i nagle to się wybija. Takie porąbane miejsce. A, i słuchajcie, w ogóle szukam, pytałam o to na Instagramie i powiem Wam szczerze, że chyba nikt mi nie odpisał. To w ogóle było smutne, bo generalnie na Instagramie ludzie, ja nie mówię, że jest ich dużo, ale mają jakąś interakcję ze mną. Więc to mnie trochę zaskoczyło. Słuchajcie, szukam e, serów, takich domowych serów, kraftowych serów podpuszczkowych. Chciałabym testować kolejne sery, ale wbrew pozorom jest trudno je znaleźć, natomiast ze względu już na moje doświadczenia odnośnie transportu i tym podobnych kwestii, biorąc pod uwagę, że teraz wchodzimy w strefę pseudoupałów, one muszą być z mleka pasteryzowanego. Nie zamówię produktów z mleka niepasteryzowanego, kiedy jest tak ciepło, ponieważ uważam, że, no nie wiem, po prostu się jakoś tam czaję, mówiąc kolokwialnie, mam wobec tego obawy. A, no i jeżeli nam się uda pojechać w sobotę na działkę, to już nie wiem, który raz jest przekładane. Jeżeli wszystko będzie dobrze po tym zabiegu i tak dalej, to w końcu nagram na szorce te nieszczęsne kofty. Słuchajcie, te kofty to było od majówki, to za chwilę, to jest ponad miesiąc. Ile ja czekam, żebyśmy pojechali do mnie na działkę i żebym mogła właśnie Wam pokazać te genialne kofty. Zaraz się kuźwa lato skończy, a przepisu jak nie będzie, tak nie będzie. Ja uciekam, to był taki film informacyjny. Co ja jeszcze, kurde, miałam w tym filmie powiedzieć? Wiecie co, mam to na końcu języka. Dzisiaj wrzucałam, wrzuciłam zapiekankę tak w ogóle z kurczakiem. Jest na shortsach. To jest zapiekanka, na którą chodziłam, jak miałam szesnaście lat z moim ówczesnym, słuchajcie, ukochanym do restauracji, bo byliśmy na takim zadupiu w Kieleckim. <clears throat> I była zima, i było strasznie zimno, i była restauracja na dole, i tam żeśmy chodzili na taką zwykłą zapiekankę. Tam był kurczak, majonez, cebula, makaron i ser. I wyobraźcie sobie, ja miałam wtedy szesnaście lat. To ile to jest lat temu? E, ile to było lat temu? I od tamtej pory ja odtwarzam to danie, tylko nie, od początku nie dawałam majonezu. E, i teraz dodaję pieczarki, ale taki smak sentymentalny. Ciekawa jestem, czy macie właśnie jakieś takie sentymentalne dania. Wiecie, takie znowu mówię, banały nad banałami, ale coś kurde jest. No, swoją drogą, dzisiaj czwartego czerwca, to czwartego czerwca w Polsce się skończył komunizm, a my teraz mamy po wyborach. Ciekawa jestem, czy jesteście zaskoczeni, jeżeli macie ochotę napisać. Nie mówię, kto jakie ma poglądy, tylko czy jesteście zaskoczeni tym wynikiem. Ja, szczerze mówiąc, tym wynikiem zaskoczona nie jestem. Od samego początku miałam takie przeczucie, że tak to się skończy i tak się dokładnie skończyło. Więc czy to dobrze, czy to źle, kwestia indywidualna. Powiedzmy, yy, ja uciekam, Wam życzę wszystkiego dobrego. Dużo, dużo zdrowia. Jeżeli jesteście alergikami, to oby Was się alergie nie imały. Czy mi żołądek boli? Brałam taki zajzajerowaty antybiotyk i E, antybiotyk właśnie przed, e, przed tym zabiegiem, mm, nie z racji choroby i mam wrażenie, że po nim jakoś boli mnie żołądek, ale i tak najbardziej mi się spodobało, że w ramach skutków ubocznych był czarny język. W ogóle antybiotyk na wszystko. Generalnie już rozkminiłam, chodzi o jakieś różnego rodzaju bakterie, nie? Między innymi, wiecie, na malarię, boreliozę, na zapalenie płuc, yy, oskrzeli, przepraszam. Na co on tam nie jest, nie? Dobra, uciekam. Wam życzę wszystkiego dobrego. Jeszcze jesteście alergikami, to trzymam właśnie za was kciuki. E, co by was żadne pyłki tam nie dojechały i trawy i, i tym podobne drzewka. No, pyłki po prostu. E, no i mam nadzieję, że widzimy się z kolejnym filmem i widzimy się z nim na pewno nie wcześniej jak w przyszły czwartek, ponieważ właśnie na początku przyszłego tygodnia czeka mnie kolejne, tak podejrzewam przynajmniej, kolejne jakieś tam reperkusje właśnie tego mm, zabiegu. Boję się, powiem wam. Naprawdę się kurde boję. No nigdy mi nic nie robili w narkozie, jakoś tak mnie to. Trzymajcie się, buziaki. Pamiętajcie o tym kodzie na odkurzacz.